Mikołaj Obieżyświat. Odcinek dwudziesty szósty. Mazurską przygodę żeglarską zaczynamy w porcie w Rucianem Nida, a właściwie w Nidzie, bo kiedyś to były dwie osobne miejscowości. Czarterujemy, czyli wypożyczamy niewielki jacht typu sasanka o nazwie Ważka. Nie jest to ani szczyt techniki, ani wygody, ale nam wystarczy.
Ja też tu jestem.
Wypływamy z portu i stawiamy żagle. Jest gorący czwartek, Boże Ciało. Początek długiego weekendu. Jesteśmy na Jeziorze Nidzkim. To najdziksze z wielkich jezior mazurskich. Choć właściwie nie tutaj, a w południowej rezerwatowej części. Nie można tam pływać na silniku. Jezioro Nidzkie łączy się wybudowanym w drugiej połowie osiemnastego wieku kanałem Nidzkim z jeziorem Guzianka Wielka. Pływają stąd liczne statki turystyczne, zarówno na Jezioro Nidzkie, jak i na północ w stronę Mikołaja. Na jeziorze Guzianka Wielka znajduje się port w Rucianem. Od stu lat Ruciane jest znaną miejscowością turystyczną. Płyniemy cały czas na silniku, naturalnym kanałem w stronę jeziora Guzianka Mała. Znajduje się tu śluza łącząca Guziankę z Bełdanami i resztą wielkich jezior mazurskich. Niestety czeka nas przykra niespodzianka. Ogromniasta kolejka. Dobrze, że budują drugą śluzę obok, bo stara nie potrafi już sprostać ruchowi. W kolejce czekamy ponad dwie godziny. Śluza Guzianka została wybudowana w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym. Różnica poziomu wody wynosi dwa metry. My jesteśmy wyżej i musimy odbyć drogę w dół. Nigdy nie brakuje tu turystów oglądających, jak wygląda śluzowanie.
Obowiązuje tu szereg zwyczajów, których przestrzeganie zapewnia bezpieczeństwo. Wreszcie otwierają się wrota i możemy płynąć dalej. Wypływamy na jezioro Bełdany. Jest gorąco, trzydzieści stopni. Czas zażyć kąpieli. Zgodnie z nazwą naszego jachtu przyleciała do nas ważka. Płyniemy dalej. Niestety pogoda jest mało żeglarska. Gorąco i nie ma wiatru. Mamy sezon burz. Jedna z nich pojawia się nad horyzontem. Czas odpalić silnik. Zwłaszcza że burza tuż, a wiatru dalej nie ma. Na brzegu widać stado koników polskich, hodowanych tutaj przez stację Polskiej Akademii Nauk w Popielnie. Trzeba znaleźć bezpieczną przystań, bo burza, choć to jeziora, to nie żarty. Przychodzi wiatr i deszcz. Wieczór spędzamy wewnątrz jachtu. Na dziś już koniec przygód. Wstaje kolejny pogodny dzień. Bełdany to piękne jezioro rynnowe, bardzo głębokie i tajemnicze. Nic dziwnego, że powstały ludowe podania i legendy o tym jeziorze, takie jak smutna baśń o czarownicy nad Bełdan.
Kaczka! Płyniemy dalej. Niestety dziś też nie wieje. Nasz jacht niemal stoi w miejscu. Dawny czar Bełdan przyblakł za sprawą niekończącego się korowodu, motorówek i skuterów wodnych. Wożą się nimi podróżujący z Rucianego do Mikołajek i generujący hałas i wielkie fale. Wygodni turyści. Do miejscowości Wierzba kursuje przez Bełdany prom samochodowy. To już jezioro Mikołajskie. Znajduje się tu ważne skrzyżowanie szlaków żeglugowych. Na lewo Mikołajki, a na prawo przez cieśninę zwaną Przeczką na jezioro Śniardwy. Jesteśmy na największym jeziorze polskim o nazwie Śniardwy. Śniardwy to jak na polskie warunki ogromny akwen, bardzo niebezpieczny dla żeglarzy. Przy silnym wietrze mogą się tu tworzyć półmetrowe fale. Jezioro jest miejscami płytkie, a pod samą powierzchnią czają się wielkie głazy, o które pędząca łódka może się po prostu roztrzaskać. Dziś woda jest jednak spokojna. Byłaby prawie jak lustro, ale delikatnie marszczy ją drobny zefirek. Wiatr jest tak słaby, że połowę jeziora przepływamy na silniku. Nie chcemy zostawać na środku dłużej, bo po południu znów mogą przyjść burze. Cumujemy w zacisznym kącie pomiędzy wyspami Pajęczą i Czarcim Ostrowem. Woda jest ciepła i przejrzysta. Zachęca do zabaw i kąpieli. Burza na Śniardwach. Widać migające światła systemu ostrzegania żeglarzy. Powstał on po pamiętnej burzy, która przeszła tędy w sierpniu dwa tysiące siódmego.
Trwało zaledwie piętnaście minut, ale huraganowy wiatr spiętrzył fale na Śniardwach do ponad dwóch metrów. Wiatr przewracał nawet duże jachty. Na całych Mazurach zatonęło około sześćdziesiąt jednostek. Zginęło dwanaście osób. Dziś obserwujemy burzę z bezpiecznego miejsca. Wieczorem pogoda się poprawia. Zdążyliśmy jeszcze upiec kiełbaski. Kolejny piękny poranek. Dziś wreszcie wieje jak należy. Czwórka w skali Beauforta, a momentami nawet pięć. Wreszcie pożeglujemy. Czekają nas ogromne Śniardwy. Za wyspą cały czas jest sielankowo. Czas jednak opuścić bezpieczną przystań. Witaj, żeglarska przygodo! Ahoj!
Zmierzamy na środek jeziora, kawałek w stronę Okartowa, a potem z powrotem na Mikołajskie. Pomiędzy wyspami, a niebezpieczną mielizną, miałką górką. Znów wpływamy do przeczki. W przesmyku jest bardzo tłoczno. Znowu jezioro Mikołajskie i widoczne z dala Mikołajki. Dalej z powrotem przez Bełdany, ale teraz mamy silny wiatr w rufę i idzie nam błyskawicznie. W śluzie tym razem bez kolejki. Kończymy rejs w pobliżu startu. Na deser moja pierwsza złowiona w życiu rybka. Co to jest? Ach, cóż to była za przygoda. Ale teraz to już niestety koniec.